Blantanamo, wygraliśmy z Mad Lions. W następnej rundzie gramy jutro, no. Jutro Anomyno. Lecimy, elo. Na nowy skład, Tasneo, Snax biały i ten, Szoszon. Siema, pozdro. Jechali?
Busta, Saju, daj busta. Do lewej, do lewej.
Nie wyjechali.
Palili gala.
Nie widzę ich więcej.
Nie ma na razie.
Są
Zatrzymaj się,
No cofnęli.
na mizie, biegali przy bramie.
nam idzie.
Uwaga długą, uwaga długą.
Cofam na...
B. B jest.
B?
Bomba, bomba ta.
Flashuję ci B.
Nice, nice, nice.
Dawaj.
Poleciał.
Nice, Jara.
3-1.
Jeszcze jeden, dawaj.
Gruba, gruba, gruba.
Super.
Ulala.
Ale poszło to co?
No chodzi, chyba zaczyna się to
Oj, oj, oj.
Chodzi, chodzi.
chodzić, Jaro.
Wracam, wracam! Panowie, spodziewajcie się tego!
Palę długą, znaczy galę.
I wchodzi.
No, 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 no.
Three.
Dwóch gala. Środek, środek.
Ja długą zajmuję.
Nice.
Nice, Jaro.
7?
Ta.
Ale to chodzi.
Super.
Nice.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Dojeżdżam go.
Jedna kula.
Wololo! A nie Pevor!
Zabrał
Ale miałbym ty! Ale i tak nie jest, i tak nie jest.
Ja pierdzielę.
MHL pierwszy. O, zły kąt mają, ty.
Długa, długa jest.
Zły kąt macie.
Długa wupa.
No.
Dobra, damy radę. Na B-sie skaczę.
No.
Bez jest? O kurde, wskoczył już.
O!
O
<laughs> Dobrze,
Nice.
kurde, co zrobił.
ty. Nie wiem, jak go ci nie cyknął, co?
Ja
Brakowało.
Też nie wiem.
pierdolę.
Ja nie wierzę w to.
<laughs>
Ładnie tam między tymi smokami.
No kurde, jak elegancko.
Dobra, spiknę sobie długą.
Nie, ten zawodnik marnował się wagą.
No już jest transfer, tak?
Tak, no teraz może grać z profesjonalną drużyną Emeritus Banditos.
Tak.
Zasmokujcie środek.
Wreszcie.
Zasmokuję.
Drużyna na miarę jego potencjału.
Transfer był.
Raszuję środek, chłop już, ty. Przestanę. Kończymy tego, jak poczekam 30 sekund i nie będzie żadnego słupka więcej, więc kończymy z tym temacikiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powiem króciutko, napierdalamy lamusów. Ja jestem
O kurde.
Jarek, mocne słowa, mocne
zmotywowany.
Dobrze,
słowa.
O cholera jasna, ale teraz motywacja.
dobrze.
A! Postrzelaj, postrzelaj. Ja wychylam, ja wychylam. Dwa hapa na odnodze, lewo, prawo. Nie wierzę.
No prawo też jest.
Zero ma tam po lewej. GG na dzisiaj, panowie.
Brama.
Nie.
I Elka wszedł.
To nie tak powinno wyglądać.
Ja na falce jeszcze był.
LK i BS, nie? Wiesz.
Sandwich leży.
Ile, jakie oni obici są, ej.
SK obita. Serio, automata gra.
Aj, dajcie spokój, nie ma o czym gadać.
Pakę może mieć w sumie. Albo nie.
O, nice.
To co se na odnogach zaszedł?
No ładnie, ładnie.
Ja nie wiem, co to było. Gram tak.
Ja mam
Halo?
Na FaceTime dawaj.
Siemasz. Powodzenia dalej.
Dziękuję.
Siemasz tudy, jak tam? Siema, siemasz ty. Dużo trenujecie? Dużo trenujecie?
To jest ty, mamy 14 dni bootcampu, a 13 dni oficjale gramy.
Uuu. Ale coś zrobiliście na pewno.
No tak, no, bardziej taki wiesz. Bootcamping, żeby się poznali chłopacy, ale mimo tego, że nikt nie wiedział, z kim będzie grał, no to atmosfera jest świetna.
No. Dobra. GG, idę zeżreć coś, bo głodny jestem.
Dziękuję.
Trzymaj się, pozdro, najlepszego, siema. Siema studi, hej. Dobra. Lecę, panowie, zjeść coś, bo papito głodny jest. Bardzo. Żeby mieć energię na życie, trzeba jeść. A jak nie ma energii na życie,